Cześć, witam wszystkich serdecznie w mojej nowej y, serii przygód y, z grą Gothic trzy. Mm, to zaczynamy. Mm, jestem w miejscowości, wiosce o nazwie Ardea. Tak właśnie tutaj przybyłem przed chwilą. No i natrafiłem na miłą niespodziankę. Mała potyczka z orkami. Rozgrzewka zawsze się przyda. Mm, tak, zdecydowałem się na razie na grę Gothic trzy. No jest to bardzo ciekawa gra. Chociaż nigdy całej nie przeszedłem, mam nadzieję, że teraz mi się to uda. Hmm. Grałem oczywiście wcześniej w poprzednie dwie części oraz dodatek do Gothica dwójki Noc Kruka. Hmm. Tak, tamtych części też nie przeszedłem. To raczej z braku czasu, a nie z jakiejś niechęci do tych gier. Hmm, tak, no pierwszym moim zadaniem jest oswobodzenie tej wioski spod, z rąk orków. Nie są oni zbyt trudnymi przeciwnikami, no jak widać można bardzo łatwo ich pokonać. Parę kliknięć myszką. No, w późniejszej fazie gry są naprawdę trudniejsi przeciwnicy niż o.
Zaraz upuszczę ci krwi.
Owie, owie, co ja miałem mówić? A, że są trudniejsi przeciwnicy od tych orków. No. Już nawet y, powiem wam, że dziki w następnym zadaniu, które niedługo otrzymam, są o wiele trudniejszymi przeciwnikami. Dobra, ten on sobie tutaj poradzi. Ja się zajmę hersztem. No, jedynie on może mnie trochę, no jak widać, uderzyć, ale i tak nie za bardzo. Tak, przybyłem tutaj yy, z trójką yy, przyjaciół z poprzedniej części gry. Tak, to jest czarodziej Milton. Tutaj jest Diego, znany również z pierwszej części. I Gorn. Gdzie jest Gorn? Tak, to tamten blaszak. Dobra. No, zaraz już powinienem zakończyć to zadanie. Muszę tylko tych orków jeszcze, jeszcze gdzieś. Dobra, gdzie oni jeszcze są? Tutaj.
Ej, patrz, co robisz!
Dobra. No ja sobie przeszukam.
No, zawsze jakaś kaska czy coś innego.
Co zrobiłeś?
O, teraz nie widzicie akurat, ale ten typek o ksywce, o jest, Hamlar, będzie mi truł dupę, że
Orkowie pozwoliliby nam żyć. Teraz Xardas przyśle ich tu więcej, żeby zrobili z nami porządek. Musisz...
mm, wyzwoliłem ich spod rąk
Co ma?
Co?
orków.
Xardas
Chyba i tak dobrze było, no nie wiem, skoro się spinałem, to
Co jeszcze wiesz o Xardasie?
zniszczył magię runiczną, ta głupia świnia.
widocznie...
Bez mo...
Dobra, niech on sobie
Co?
Obóz.
pogada, ja
Tam.
Ta...
pójdę swoją drogą.
Sza... A...
Dobra. Powiniemy trochę rzeczy.
Tak wiele ci zawdzięczamy.
Kieliszek, no chyba nieodzowny element każdego yy, plecaka, ekwipunku podróżnika <laughs> musi być.
Do zobaczenia. Lepiej zważaj na słowa. Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów. Mnie to nie przeszkadza.
Trochę podniesiemy. No dobra, pogadamy sobie z chłopakami. Co tu się stało?
Co tu?
Naj... A teraz...
O. <laughs> Wygląda, jakby się nawalił i spał na tych beczkach. Z Miltenem.
O czym ty?
Przetawi.
Dobra.
Pójdę.
Lepiej jeszcze powo... Jak z ci or... Co?
No i co? Ruszamy. Opuszczamy R D. A nie, jeszcze tylko sobie go przeszukamy. O, wielkie gówno miał. Przeszukamy go sobie i idziemy. Tak, idę do Reddock, yy, osady buntowników. Ona jest tutaj w lasku naprzeciwko nas, nie jest daleko. Yy, po drodze. No, nie wiem, te małe cięcia takie, ścinki, nie jest moja wina, jest to wina Frapsa, po prostu rozpoczyna on nagrywanie następnego filmiku, bo z tego co zauważyłem, to Frap-, Fraps nagrywa filmiki y, do pojemności trzy, do cz-, pojemności czterech giga. I jeśli filmik osiągnie cztery giga, to mm, po prostu robi cięcie i rozpoczyna nagrywanie następnego filmu. Dobra, gdzie tutaj jest wejście? O, jest już tutaj. Z tym ziomkiem tu po prawo nie będę na razie gadał, bo on daje jakieś zadanie właśnie z tymi dzikami, co mówiłem na samym początku, że są dość ciężkie.
Zostaw mnie w spokoju!
Tu nie, gdzie on jest? A siedzi tutaj.
Musisz bardzo uważać.
Tak.
Wszędzie.
On mi da parę zadań, no dość prostych.
Opowie.
To na... ukrywa...
Od razu chyba skoczę je wykonać.
Ma...
O.
Gdy...
Powie.
Or...
Nie będę już schodził na dół, tylko szkoda mi czasu.
Dru... Wie... Do... Ma...
Dla. Ście. Od.
Mm, tych dialogów nie chce mi się czytać, bo to już naprawdę
Uwa. Od. Po.
mm, szkoda czasu.
Pokaż.
Mm, pokaż mi swoje towary. Nie, nie chcę oglądać twoich towarów. Zamknij. Dobra, lecę. Łykniemy sobie tylko napoju bogów i można iść. Mm, czekajcie, tylko luknę, ile mam czasu jeszcze. sześć minut, no to spokojnie. Dam radę ich zabić, wykonać te zadania. Zawsze dodatkowa reputacja się przyda. Wilczek tutaj sobie hasa. A, zajął się ścierwojadem, to ja nie będę mu przeszkadzał. No ale im przerwę imprezkę. Dobra, bo już zaczynają do mnie strzelać, ja się schowam. Chodź tu. Tak, jak widać, oni są twardsi niż ci w Ardei. Chyba twardsi, nie wiem, tak mi się wydaje. O, z kuszami. Dobra. <laughs> Ten na gołe pięść. No nie byli dosyć trudnymi przeciwnikami. Oni mają tutaj paczki z bronią, one mi się przydadzą. Ale muszę ich zabić. To muszę, muszę poczekać, aż oni się obudzą. Obudzą, no, podniosą z gleby. Dobra, ten już wstał.
Odłóż bro! Możesz przestać! Możesz przestać!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Możesz przestać!
Dobra, już są na czerwono, czyli już ich będę zabijał. Czy jeszcze tamten został? Ej, uciekł mi. Chciałem takiego. Dobra. Mam już jedno wykonane. Ha, tylko gdzie jest teraz farma? Muszę zobaczyć, gdzie jest farma. Yy. Dane, dobra. Gdzie ja w ogóle jestem? Tak bym chciał się dowiedzieć. Mapkę bym prosił. Jestem tutaj.
A farma to jest... To jest Redok. Hm, bieżące. No nic, nie wiem, gdzie jest farma, ale... Ale, ale coś mi się wydaje, że ona jest gdzieś yy, w tamtą stronę. Tak, powinna być w tamtą stronę. Tam jest latarnia. Farma jest gdzieś tutaj. Nie, to nie będzie farma chyba, nie? Będzie czy nie będzie? Nie wiem, orków nie widzę, to chyba nie. Nie, to nie jest farma. Już widzę farmę chyba. Tak, już jest. Ech, łykniemy sobie napoju. Już szybciutko rozwalimy orków na farmie i to chyba już będzie koniec mojego czasu na nagranie. No taki mały wstęp do gry. Mm. Tak, no to już jest. Tak jest. No, <laughs> świnka.
Porąbię cię na kawałki. Zatrzymaj się, Morvik.
O, oni mają tutaj swojego jakiegoś przywódcę z tego co widzę. No, dość silny to nie jest. W sumie to ja mogłem z nim pogadać, ale tak, mogłem. No i zadanie od razu jakieś wykonałem, którego <laughs> nie miałem nawet chyba. Dobra, to tu jeszcze został ten ziomeczek. Zaraz go zarżnę jak świnie. <laughs> Widzieliście to? To było dobre. Co się cieszysz?
Jeszcze cię dorwę.
Się sieknę zaraz, to zobaczysz. Trzeba im zabrać, żeby do mnie nie strzelali.
Moje gnaty. Natychmiast przestań na kawałki.
Porąbię cię
Jeszcze cię dorwę. Natychmiast przestań!
Miałaś szczęście, Mora.
No. Dobra. Mm, ma trochę pieniędzy, to dobrze. Przydadzą się. Sobie jakąś zbrojkę muszę sprawić. A ty co tu żresz, no? Ja jeszcze ci nie nakopałem.
Odłóż broń! Hej, ludzie! Walka!
Mm, tak, właśnie mi yy, zaczął yy, dzwonić czasomierz. No i będę musiał kończyć, tylko wezmę paczki z bronią. I to będzie koniec. No, miłym akcentem zakończymy. Tak, będę kiedyś królem. <laughs> Dobra, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.